Cześć, witam Was na moim kanale i zapraszam do oglądania. Zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz na tym kanale. W dzisiejszym filmie, jak już widzicie, są, e, jakby to powiedzieć, dość nietypowy film na moim kanale, bo będzie to e, test karm od najdroższych do najtańszych, od, tej, od, od najtańszych do najdroższych i mój kot będzie testował karmy. Także Wam pokażę, co to za karmy w ogóle. Nie wiem, przejdziemy może od najtańszych. To jest karma, bo to kupowałem w różnych sklepów i z Lewiatana na przykład, z Jubilatki i na przykład z Biedronki, bo nie spotkałem na przykład w zoologicznym i w zoologicznym. Także tak, yy, z Lewiatana, kocie yy, smaki, yy, to jest chyba wołowina, coś takiego. Następna R N O, Reno. Yy, karma to jest yy, fish, ryba. Następna karma to jest Kit Kat, Kit, Kit Katy, yy, jagnięcina. Yy, druga karma z puszki tym razem to jest yy, wołowina, też z Kit Kata, tylko troszkę inny rodzaj. Następnie taka, jakby to powiedzieć, yy, w pudełku takim, takim czymś, też z Kit Kata, ale z innej, innej rodzaj, tak jakby może tak powiedzieć. Następna jest Prevital, wołowina też chyba, tak? Wołowina? Chyba tak, wołowina. Następnie z Whiskasa. Nie opłacało mi się kupić e, saszetki pojedynczej i kupiłem, e, już wam pokażę takie e, całe opakowanie, o jak tu widać. I tu jest kilka rodzajów. I stwierdziłem, że wybiorę, bo to jest ogólnie z ryby. Tu jak nie wiem, czy widać? Widać chyba. To są ogólnie ryby, różne rodzaje ryb. Także wybrałem jeden rodzaj i, yy, i dałem po prostu. I następnie jest Kit Kat, yy, kurczak z jakimś dodatkiem, czy kurczak, coś takiego. Następnie jest yy, takim, bo kupiłem Makapaka, to jest akurat z Biedronki. Yy, a zaraz wam pokażę, które jest yy, z jakiego sklepu. To jest yy, z Heba, tak? I to jest taka jakby, nie wiem, jakby to powiedzieć, taka karma. Następną karmą jest yy, Purina Felix. Yy, to jest chyba też wołowina. Teraz przechodzimy do, mm, to jest trzy najdroższe karmy w zasadzie. Zaraz wam powiem mniej więcej ceny i skąd one są. Następna karma to jest yy, Mai, Ma Xi, coś takiego, Natural.
Bodajże chyba mm, najlepsza karma, bym powiedział, w sensie najlepsza. Mm, z opisu najlepsza wynika. I najdroższą karmą jest Purina Ona. Taka o, jak tu widać na tym. One będą podawane na talerzykach takich. I tak. Przechodzimy do tej pierwszej. Ta pierwsza. Ona jest yy, z Lewiatana. Za około osiemdziesiąt pięć groszy, coś takiego. Następna jest yy, Rono. I ona jest yy, z Jubilatki tym razem. I to jest jakiś złoty, coś powyżej złotego. Złotówki. Następna KitKat yy, z Biedronki i ona jest za około złoty dziewiętnaście, złoty dwadzieścia, coś takiego. Następna KitKat też z Biedronki. Yy, Puszka wychodzi jakoś dwa sześćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt, coś takiego. KitKat, yy, tutaj taka, jakby to powiedzieć, puszeczka, nie puszeczka. Yy, wychodzi za takie coś około dwa, dwa coś. Yy, Prevital, tak, dobrze mówię, czytam? Prevital. O tutaj ta. Wychodzi, to jest też z Jubilatki. Wychodzi jakieś yy, dwa osiemdziesiąt, coś takiego. Whiskas, tym razem z Biedronki. Wychodzi jakoś, bo to kupiłem za całe opakowanie, tam jest osiem sztuk, yy, dziesięć pięćdziesiąt, czyli około złoty z czymś. Ale ogólnie są droższe. KitKat z, z Jubilatki, około teraz trzy z czymś złote, około trzech złotych. Chyba, chyba, sorry, za trzy sztuki około osiem dziewięć złotych, czyli jakoś około, około dziewięć złotych dajmy na to. Wychodzi to po trzy złote około. Purina Felix za saszetkę, nie, powiedziałem czy nie powiedziałem, to jest chyba, to jest Biedronki, a to jest z, bodajże chyba zoologicznego. To jest około trzy, trzy sześćdziesiąt, coś takiego. Mike's Natural, Mike's Natural, około, to, to jest, jak to się mówi, zoologicznego i to też Purina ona. One około są po, kupowałem w zoologiczno-wędkarskim, około, ona jest około, nie wiem, cztery z czymś złotych, około cztery, cztery osiemdziesiąt, coś takiego.
Purina ona yy, kosztuje około pięć, nawet do sześciu złotych, zależy gdzie, ale ja kupowałem yy, w zoologicznym, to ona około pięć pięćdziesiąt, sześć, coś takiego. Musiałbym sprawdzić na paragon, ale coś takiego. Także widzimy się zaraz, jak już nałożę karmę pod rumieńca i, i chyba się widzimy po krótkiej przerwie. Także widzimy się już jak nałożę i jak kota zawołam. Także jesteśmy po krótkiej przerwie. Yy, pokażę wam, jak to się prezentuje w ogóle. Yy, tak no. Niektórych dałem część, niektórych yy, ca całe. Aha, bo nie widać w ogóle, to wam pokażę tak. Co do tej karmy w ogóle. Niektóre karmy jestem pozytywnie zaskoczony, a niektóre, niektórych średnio. Akurat e, Purinie ona dam całą, bo mało nawet tego wyszło, więc dałem całą. Także co, nic, mam, nic nam nie zostaje, jak po prostu zawołać kotka. Także ja już jestem po krótkiej przerwie. Nie wiem, czy kot będzie chętny do jedzenia, bo widziałem, że sobie pojadł, ale zobaczymy. Także puszczam kota i niech yy, robi to, co ma robić. W sensie, kot nie wiem, czy będzie chętny. Już wam pokażę go, jak on w ogóle wygląda. Już w sensie, no, statyw sobie odłożymy troszkę na bok, bo nam nie będzie potrzebny. I kotek już jest, także kotka wpuszczamy. Nie wiem, czy będzie chętny, bo on się tak troszkę boi. Aha. Chyba pójdzie do najtańszej, chociaż zobaczymy, czy pójdzie do innych jeszcze. Ja ogólnie mu kupuję, yy, zależy, bo kupuję mu albo Whiskasa, tak jak tu widać, tego, dlatego kupiłem troszkę więcej, albo yy, Felixa, yy, Purina, sorry, albo też, albo też tego Heba, tutaj, tego tutaj, o tego, także no. Wyjdziemy go zobaczyć, czy może pójdzie do innych karm. O, ale też w sumie poszedł do KitKata, też jadł wiele razy.
Zobaczymy, może pójdzie też do innych karm. Zobaczymy. Przeważnie ja kupuję puszki z tego w ogóle, bo tak naprawdę się puszki opłacają, nie saszetki. Ale stwierdziłem, że jak nagram film, to kupię większość saszetki. Ale też z niektórych nie ma saszetek. Tak jak na przykład yy, tego KitKata, ten rodzaj tutaj od tego. Tak samo jak yy, na przykład tego KitKata tutaj czarnego chyba. Chociaż nie widziałem, ale może jest. I stwierdziłem, że kupię saszetki. Także co? Czekamy, może pójdzie do jakichś jeszcze innych karm. Zobaczymy. Przed nagraniem w ogóle, tak wam powiem, że y, jadł y, saszetkę y, Felixa. Saszetkę chyba? Albo dwie nawet. Także jestem pozytywnie zdziwiony, ale, ale i też dobrze, bo przynajmniej widać na filmie, co, co zje. Pokażę z boku w ogóle wylizuję ten talerz. Talerzyk, talerz, nie wiem jak to mówi się, ale talerzyk chyba. Dokładnie wszystko zjada. No, coś mi spadło, ale to nic. Jestem ciekawy, do których karm w ogóle będzie chodził jeszcze. Mm, także no. Wydaje mi się, że pójdzie do chyba. Chyba, sorry, jak mówię chyba, do tego, bo dużo razy go ja, także dzisiaj rano nawet jadł. Także ciekawi mnie to, czy pójdzie w ogóle. Zależy też od kota, gdzie mu się zachce w ogóle iść. Ale zobaczymy. Wylizuję dokładnie talerzyk. Zobaczymy jeszcze gdzie pójdzie. O. Do chyba poszedł, tak jak mówiłem, że pójdzie, bo zazwyczaj on lubi bardziej takie karmy, co więcej mają mięsa, nie wiem dlaczego, ale, ale zauważyłem, że w ogóle chodzi do takich, yy, już testowałem już wiele razy na nim, które karmy najbardziej yy, lubi.
I powiedziałbym, dwie naj, naj, najbardziej, co on lubi, to Hebe i Felix. Whiskasa, no, czasami zje, nie powiem, że nie. Ale tak na przykład on je i, i mokrą, i suchą. Yy, suchą natomiast on je, ona Purina. Taką. Tylko, tylko je, śmieszy mnie to, bo jest yy, wiele smaków w ogóle. A on tylko wołowinę lubi. Nie wiem, czy to jest wołowina, ale taki rodzaj lubi najbardziej on. Jak yy, będzie pod tym filmem dziesięć łapek w górę, to robię yy, może drugą część z mokrych karm, albo z suchych. Więc yy, to będzie taka jakby, można powiedzieć, seria z, yy, z różnych yy, przysmaków, karm, może też zabawek nawet. Zobaczymy, jak się odbierze ten film. Także no, on rozkminia chyba, ale z chęcią zajada. Jestem ciekawy, czy pójdzie jeszcze raz do tych najtańszych, albo delikatnie droższych, ale wydaje mi się, że pójdzie, bo yy, mówią niektórzy, że te najtańsze są najlepsze. Zależy od smaków kota, bo zależy kot na czym jest uczony jeść, co się mu daje najwięcej, czego, sorry, czego się mu daje najwięcej i, i zobaczymy w ogóle. Także co, czekamy i może pójdzie jeszcze do innych karm. Jestem ciekawy, czy pójdzie też do Feliksa. Felix, sorry, że mówię Feliksa, ale Felix. Bo wydaje mi się, że pójdzie. Nie, nie mówię, że nie. Wydaje mi się, że pójdzie, bo nieraz testowałem między tymi dwoma, o tymi i bym powiedział, że i zjadł i tą, i tą po trochu.
Także ja na razie jestem pozytywnie zaskoczony, ale miejmy nadzieję, że jeszcze pójdzie do różnych, chociaż to widzę, że o, jednak poszedł do Felix. A, ale zobaczymy w ogóle, czy będzie jadł jeszcze. Jak na razie to wącha. Mhm, coś mu nie pasuje, albo się już najadł, albo by jeszcze coś zjadł. Na razie wylizuje, więc nie, no, zaliczymy mu jak zjadł. O. Co, Carmen, najadłeś się? Zobaczymy, bo patrzy w tamtą stronę. Zobaczymy, czy pójdzie w ogóle tam. Szybciej, kocie, bo czas mija. A musi być film dzisiaj. Tak jak widać, poszedł do Purina Ona. Można zaliczyć, że, że zjadł. Że zjadł. No spróbował, nie powiem, że nie zjadł, bo jeszcze tego nie mogę powiedzieć. Jak zje, to powiem, że zjadł. No ale... A ogólnie sorry, że jak będzie mnie słychać niewyraźnie albo, albo coś z tym związane, bo czasami może mnie słychać niewyraźnie. Nie wiem, czy jest sens yy, tak powoli pokazywać, się po prostu na tej lapsie puścić, ale, ale zobaczymy, jak, jak zje tą całą, albo jeśli będzie chodził, to włączę tej lapsa po prostu, żebyście to widzieli. Bo nie ma sensu robić takiego dużego, długiego filmu. Ogólnie patrzy się do góry, więc nie wiem. Oblizuje się. Chyba tyle. Jeszcze go wyciąga się ogólnie. Wezmę go jeszcze, spróbujemy karmy yy, innych. Czy go puszczę i żeby sobie poszedł. Aha. Co kocie, będziesz coś jadł jeszcze? No, jak ja w tą stronę, to w tą.
A jednak jeszcze, może pójdziesz do jakiejś karmy? Nie. Nie wiem, ogólnie on tak chodzi, bo nie wiem w sumie dlaczego tak chodzi, ale jestem ciekawy, czy pójdzie do jakiejś karmy jeszcze. Ogólnie to są takie śmieci, ale to nie zwracajcie na to uwagi. Także co, kocie, jest jeszcze coś? Nie. <laughs> Oj, karmel, karmel. O. Coś mu nie pasuje. Dobra, także co? Dziękuję za oglądanie bardzo. Jak będzie, tak jak mówiłem, dzisiaj łapę w górę pod tym filmem, to robię naj, naj, następny film z takiej rzeczy. A ja się już będę z wami żegnał i co? Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale, bo już dążymy do yy, okrągłej liczby do stu subskrypcji. I może będzie coś bardziej ciekawszego na tym kanale. I miejmy nadzieję, że, że nam to pogoda pozwoli, bo mam ciekawe rzeczy do zrealizowania, a nie wiem, czy, czy da się to zrobić w ogóle. Także dziękuję za oglądanie. Zostawcie jeszcze raz mówię łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i komentarz, jeżeli wam się podobał film. Także dziękuję za oglądanie i cześć.